Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy Far Cry 6. Naszym dzisiejszym zadankiem jest bitwa o Esperanzę i mamy porozmawiać z Juanem. Patrzcie, tu mamy skleping, zobaczmy czy mamy tu coś ciekawego.

No, hey. You want to know why I followed Clara? She had a vision. It's because she's nothing like me. There are too many Juans in this world. Too many Antons, and maybe too many Danis. There will never be enough Claras. Danny, you ready to break a country? time I was on a boat ride like this, Clara told me I should go work in a Yankee supermarket. She was fucking with you, Danny. She knew exactly who you are. She also told me that she would never live to see her vision of Yara. Clara did everything with eyes wide open. She knew what she was signing up for. She should be here instead of me, Juan. But... You're allowed to miss her, Danny. Just don't get lost in the clouds. We take Esperanza for Clara. Viva libertad! Viva fucking libertad! out the fireworks. <laughs> it's beautiful, isn't it? Walcz albo uciekaj. <ścoughs> Szukajcie siły specjalne, Castillo. Dotrzyj do Terre del Leon. Anton znajduje się w ogromnej wieży w samym sercu miasta. No to Elo, jedziemy z tematem. Okej. Okay. Aż te kurde. Są takie silne. Merda. ty. Jak tu wyjść? Dobra. Co się stało? Eyes open, Paolo! Always. Time to pay el presidente a visit. Radio Libertad is life live from Esperanza, Danny! Copy, Paz. Are you good? I puked six times, I'm dehydrated, and I'm scared shitless. But you know, terrible shit and stuff. He's fine, Danny. Don't you worry. He'll be sweet sometimes for destruction. Let's speak some truth! You on? I copy, Yelena. fucking grateful. On run would have fucking love this, Danny. Batter up, Batter up. Danny, you ready? Ready as I'll ever be, Lucky. Kurde, tu jest czołg. Wolałabym się jakoś inaczej tu przedostać niż obok czołgu. Na przykład tędy górą. Szczególnie, że słyszę tu jeszcze helikopter. Tu się odwaliło, kurde, spadłam. Jola, tylko nie czołg. Dobra, może tu górą się jakoś uda coś zdziałać, ale bym tu znowu wpadła. Dobra, jak już tu mamy ten, bo, tego Bożka, to już go weźmy. Co jest? Jakiś wariat mnie podpalił. Weźmy tu cały czas Kto tu kurde jest Ty mnie cały czas tu kurde dziabiesz Dobra Steel, of deck, totally oh, you hear that, Castillo? Right on time, Don't stop that magic, Billy! Dobra. Kurde, jeszcze helikopter. Dobra, muszę rozwalić ten helikopter, bo tak się nie da. Tower, the Torre de Fucking Leon. Time to slay the lion. He's quiet. The smart soldados need to run. It's just the fanatics and the true believers now. Careful, Danny. He's going to be protected by his best. Doesn't matter. Anton is backed into a corner. Just be ready for anything. One. It's okay. School okay, is in time. time. See, see. And now it's graduation. I'll see you at the top, guerrilla. Dobra, idziemy na górę. 3 do windy dla dyrektorów. Anton czeka na mnie na ostatnim piętrze, a ja nie chcę się spóźnić. Dobra, gdzie jest ta winda? Tu jest winda. Ok, dobra. Tu muszę się jakoś piętro wyżej dostać. Tylko jak? Tu są schody. Zamknięte. Tu jest winda, ale to mi nic nie da, jak użyję tej kotwiczki, bo tu chyba mogę tylko w dół zejść. No to bez sensu. W dół to mi nie potrzeba. Dobra, tu są schody, ale wyżej się nie da. Dobra, to jest specjalnie zablokowane. Tu schody są zablokowane. Tu jest przejście, ale schody też są zablokowane. Mogę wejść tutaj, schodów nie ma. Tu byłam. Ewentualnie z tej bańki. Dobra, tu mam wejście do góry. Jezu, co oni są silni. we mnie strzela? Oż ty kur Ogień najgorzej Kurde, nie widzę gdzie strzelam Kurde, kolejny z ogniem masakra jest i winda, no to jedziemy. Killed thousands, set my city on fire, destroyed the dream of paradise. All that stands between you and the throne is me and my son. I'm no dictator. Lies. You are not Clara. Yara is burning, and you don't put out fires with free elections. He's about the same age I was. When Nigarias murdered my father. I never thought that you would have to face what they put me through. I am sorry, Diego. You are my lion. Everything that I did, I did to make you stronger. You are not going to kill him. He's gonna die anyway. Last lesson, Mio there is one thing in life that will always be true do you know what that is death see you will protect him from your friends and the monsters he'll be safe i promise lies Diego No Everything's going to be all right Don't move, chamaco It's It's okay, Danny Don't talk You smell that? That's the stink of fucking victory. Juan, the, he shot Diego in the fucking chest. Oh, you got to be kidding me. Forget the kid. Danny. Fuck you. He's bleeding out. He, he, Lucky, I don't know. There's, there's too much blood. do move, Danny. We're coming up. Come on, Diego. Stay with me, Chamaco. It's, it's okay. It's, it's okay, Danny. You were the lucky one. No, no. Move, Danny! i don't want to be the one to say this but what do we do now yara needs a leader until we can hold elections there's only one person i trust in this room you better not say yourself yara is yours danny lo siento no it's not i'm not a politician glad I was maybe you are The only reason we are standing here is because we didn't wait for one person to solve all our problems. When tyranny is law, revolution is order. Where are you going? Yara's yours. Don't fuck it up. Fallen heroes to her yara. You know, Danny, there's never gonna be an election. There's plenty of Castillo's friends out there who want to make sure of that. You want to go hunting? It's like I'm looking in a fucking mirror. Wants a guerrilla, always a guerrilla.

tej oto serii z Far Cry 6. Była to naprawdę ciekawa przygoda. Chwila mi dość monotonna, ale myślę, że y, tutaj każdy dobrze się bawił, chociażby ze względu na klimat, jaki panował w tej grze. No i tym samym również będzie to koniec naszej serii. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. Zapraszam Was również do pozostałych serii. Do zobaczenia! Cześć!